Widzowie moi drodzy, w sklepie 22 paczki, ale to nie wszystko, bo mam jeszcze trochę do zrobienia, gdyż zabrakło mi toców na kolejne rozbudowy, ale spociłem się, natryhardowałem i potem jak przegraliśmy pierwszy mecz wczoraj w FUT Champions, to przegrałem kolejne dwa, miałem bilans 2-3 i nie mogę teraz w nie zagrać. A o co chodzi? Chciałem powiedzieć, że zrobiłem bilans 13-5 i dzisiaj zagramy o 14 wina, żeby były lepsze nagrody. Ale nie da się wejść w FUT Champions. Co jest? Nie, to standardowo, nie? Spróbuję grę zresetować. Może to pomoże i mi twarz strasznie naświetla. Co, serwery wywaliło? Mhm. <laughs> No nie, no to nie wiem, czekamy chyba. No w końcu działa. Mogę wejść w to FUT Champions, czy... No bardzo dziękuję, nareszcie. Jednej wygranej brakuje do pięknych nagród za 14 winów. Dwa Pickens, 1 z 4, takie paczuszki i oczywiście paczka z trzema tocami Ultimate. Po to tutaj grałem i mam nadzieję, że jeden ten meczyk uda nam się za chwilę wygrać. Oczywiście, że jeszcze przed meczykiem otworzymy te 22 paczki, które mam, bo no jakbym mógł tego nie zrobić.
Zapraszam Was na stronę luxcoins.pl, gdzie kupicie monety do EAFC w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, jak i płatności, a na stronie możecie sprzedać również monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie 5% zniżki, a do każdego zamówienia powyżej 200 zł macie od 100 do 200 tysięcy monet gratis.
Także jedziemy, łapa do góry widzu, jak się podoba materiał i <laughs> jak też cię denerwują jakieś losowe błędy jej, że ja nie mogę się na konto zalogować. I możesz sobie subskrybera strzelić, żeby oczywiście nie przegapiać kontentu, który jest na tym kanale codziennie. Czasem się zdarzy spóźnić, to prawda, ale zazwyczaj o 15 jest film, więc zasubskrybuj. Ach, ta 20-sekundowa aktualizacja sklepu. Ciekawe kiedy się skończy, nie? No proszę, pierwszy walkoucik, Pedri, nice. Po każdej paczce, nie? Po każdej paczce muszę czekać. O co tu chodzi? No ale ładuję walkouty same, więc w sumie, no jakby tak było dalej, to chyba mi to nie będzie przeszkadzać. Tylko niech mi tu jeszcze jakiegoś totsika zaktualizuje Ultimate, nie? Możecie dać znać przy okazji w komentarzu, czy trafiliście już jakiegoś ładnego totsa, czy jeszcze może nie. A czy tu załaduję kolejny walkout? No nie. Ohoho! No to nieźle teraz aktualizowało. A duplikata to nie będziemy marnować, od razu do wymiany idzie. Jeszcze musi zaktualizować dobre karty, także o, szybko poszło. Teraz od razu zaktualizowaną otwiera... Gdzie ona jest? A, jeszcze jedna aktualizacja po odzyskaniu duplikatu, to sekunda. No nie zaktualizowało totsa. Już myślałem. Dobra, najlepsze paczki dokopane, zaktualizowane. 10 razy 8 3 plus. Bez niebieskiego totsa. Niemiecki miś znowu? Chyba tak, nie? To trzeba go znowu przepalić. Kolejna, 10 razy 8 3 plus. Nie, z tego się nie da trafić totsa. Oficjalnie, nie? Nie da się z tego 10 razy 8 3 plus dostać totsa. To jest niemożliwe wręcz. No ale foder to dało nie najgorszy, nie? Ale może z 10 razy 8 5 plus da się tego totsa dostać? Aha.
Również nie. Cristiano Ronaldo to nawet nie jest on. Bernardo Silva go pomijam. Rodri, Kimmich, Odegaard i Szczęsny w duplikacie. No to wiecie, co ja z tym zrobię, nie? Jak nic z tego nie wypadnie, to będą chociaż karty na Pickensy, tak? No to dawaj sobie jeszcze to klikniemy przed meczykiem, jak już czekają, to... O, jest to z ostatniej, dobra, Belgia, Alderweireld. A chyba że podwójny dał. Nie dał. No kurde, no niby spoko, nie? Ale <laughs> zawsze te najgorsze musi dawać. Oni specjalnie dali tego Alderweirelda i tego Golowina, jeszcze takich dwóch ziutów, żeby no trollować, nie? Niby to Ultimate, a Ultimate to są aktualnie u mnie trolle, ale no tutaj nie może być trolla. Jeżeli wygramy ten jeden mecz, to nie może dać, no po prostu nie może, nie? Ogólnie ten Hoselarz to jest gwiazda jak nie wiem co, nie? 27 meczy, 40 goli, 14 asyst, wszystko albo kwalifikacja, albo zwykłe FUT Champions, nie? I te statystyki są zaniżone, bo czasem ludzie wychodzą w pierwszej minucie, albo po pierwszej bramce, albo oddadzą mecz, więc no tutaj zaniżone. To jest gol? No chyba jaja se robisz. No to w takim razie to powinien też być. No przecież ona go nie dogoni. <laughs> Ale to wyjął, nie? Masakra. No, Joselu, proszę państwa, golazo. 1-1. No co prawda chciałem Rainbowa i Powershocika, ale no nie wyszło, aczkolwiek to jest Joselu, jemu to piłka wpadnie pod nogę nawet jak nie powinna wpaść. Joselarz, proszę bardzo! Powershocik, jest firmóweczka w jego wykonaniu, nie? To jest u mnie firmóweczka, Rainbow, Powershocik i Golazo. Ogólnie to mi wczoraj bardzo pomogła właśnie taka taktyka, bo przegrywałem 4-0 w 20 minucie i większość z was pewnie by stwierdziła, że już ma to w dupie i wychodzi, ale czekaj, bo zacząłem gadać i się trochę wylałem w obronie. Ale ogólnie to nie poddawajcie się, bo ja ten mecz wygrałem 8-5 i to bez dogrywki. Hoselarz, dobra piła do tego Lacazeta. Nie! To się nie stało! Joselu, dobra piła i tym kefirkiem finezyjnie by wypadało to wykończyć, bo on ma playstyle i wykańcza 3-1. No wystarczy, że to utrzymamy i nagrody za 14 winków. Dobra piła, dobra i do Diani na pustą, prawda? Nie, no zepsułem, ale byłem przekonany, że ona to weźmie. Joselu pomielił, jest Lacazette. Ty! Red Carda chłop dostał za nic?
Znaczy, faul tam chyba jakiś był, ale... Dobra, no rage quit, zwycięstwo. Tak jest. No i fajnie, 14 minut na TOTS Ultimate. Mówiłem, że trzeba zrobić zmiany w składzie i mimo, że tu gra jakiś Pedri i Ederson, których tu w ogóle nie powinno być, to jednak, no warto było, nie? Warto było, bo 14 winów jest. Joselu też dużo zmienił i to oj, oj, nawet nie wiecie jak dużo. No i ten Lacazette też jest dobry, też mogę polecić. Nie wiem, czy jeszcze go można zrobić, ale no dobrze, że go zrobiliśmy. Oddamy sobie dla Ziutka wygraną oczywiście, niech ma. No i proszę państwa, nagrody za 14 zwycięstw. Najpierw oczywiście player piki, 1 z 4, 9-4+, TOTS Ultimate, no tu może być wszystko. Tu może być naprawdę wszystko. A jest Rice, którego mam, Koulibaly, Di Maria i Debinia. No, Di Maria wezmę, on w miarę użyteczny jest, a jako drugi wyskoczy jakiś potężny zawodnik, jest Bercik i jest Basia. I ja nie wiem, kogo ja chcę. W sumie Bercik mógłby być na ławkę, bo chyba do pierwszego się nie zmieści. Basia 150 koła, Bercik 300, no to chyba tutaj weźmiemy Bercika, ale ogólnie no jest jeszcze paczka z tocami, tak? Ale liczyłem na trochę więcej z tych pików. Jeszcze 3 razy 8, 5 plus oczywiście, bez totsa, tego się spodziewałem. Wszystko na listę to się sprzeda później, bo na paczkę trzeba zbierać tą za 750 koła, nie? Paczka za stówę, aż syrena zawrzała. Oczywiście strażowa syrena, to chyba nawet nie tak mówi, ale paczka za stówę nic. Paczka za 125 koła, no wymiennego by raz totsa dałem. Na tego wymiennego totsa czekam pół roku, nie? No nie, no pół roku to nie, ale no już trochę będzie. No i jest, proszę państwa, paczka z trzema tocami Ultimate. Niech idzie i niech coś da mocnego, bo naprawdę... Golovin? Golovin? Ferguson? No i Alderweireld jest jeszcze w środku, no kto inny? Mahrez! Człowieku Mahrez z zepsutymi widłami. No mi się wydaje, że dopóki nie kupię tej paczki za 750 tysięcy z 11 tocami, to nic nie trafię. Alderweirelda tu dawaj. Bon. Coś mi się popsuło, ja nic nie klikam, nie? I jeszcze 8 3 razy 10 na koniec, nie? Może w końcu! Aha, no tak, no. No przecież zapomniałem, że się z tego toca nie da trafić. Krosik? Jeszcze na koniec Dawida, podglądek. Podglądek, co ja powiedziałem. Podgląd sobie zrobimy, ale... No niestety bez zwrotki, chyba że 5 koła. Nie ukryło się. Nie ukryło się 5 koła, także na dzisiaj to tyle, widzowie. No nie wiem, nawet z 14 winów nie chcę rzucić. To może z jakiegoś losowego pika 8-2 plus jak wyjdą, to zrobię i może wtedy rzuci, ale do tego się dowiemy za niedługo i znikające twarze jak zawsze. Pozdro widzowie, trzymajcie się i do juterka, jak codziennie.